Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie, Emil z tej strony, witajcie w kolejnym poradniku, tym razem poradnik pod tytułem Wybieramy pierwszego bohatera dla totalnego laika, kogoś, kto nigdy nie grał w moby i po prostu nie umie grać i chce kogoś bardzo łatwego. Kim jest ten bohater? Bardzo prosta rzecz, jest nią Lili, ta mała, zasmarkana panda, której nienawidzę, kiedy jest w przeciwnej drużynie. Jeżeli jest u mnie w drużynie, moja miłość jest wprost proporcjonalna do nienawiści, kiedy pojawia się po przeciwnej stronie. Dlaczego? Przede wszystkim dlatego, iż Lili nie posiada prawie w ogóle skillshotów, gdzie trzeba cokolwiek celować. Cóż ma ciekawego Lili? Pokażmy, zobaczmy ją. Cóż ciekawego ma? Przede wszystkim jest pandą z World of Warcraft się ją wywozi. Jakby ktoś nie wiedział. No i po kolei talenty. Co ciekawego ma Lili? Przede wszystkim jest to support, czyli leczenie. Naciskamy Q, to już wybrałem pierwszy talent, zwiększony zasięg leczenia. Naciskamy Q i nasz przyjaciel z drużyny, który ma najmniej życia, dostanie Healing Brew. Czyli piwko trochę go uleczy. Nie trzeba celować, nie trzeba wybierać tego najgorzej trzymającego się, po prostu spamujemy W. Następna rzecz dosyć ciekawa u Lili to jest jej, przepraszam, Q, to jest jej W. A jej W to taki mały pomocnik w postaci smoka atakujący. Niby nic niewielkiego, ale może czasami pomóc, jeżeli ktoś na przykład ucieka albo w ostatniej chwili będzie tutaj walczył. Uleczmy siebie. Oczywiście Q leczymy. Możemy też rzucić W na siebie, Cloud Serpent. Mały trik, naciskamy Alt i W i dany czar jest używany na nas. Prawda, że łatwe? No dobrze. Więc tak naprawdę W nie jest bardzo upierdliwe. Bardziej upierdliwe jest E. Ponieważ E, czyli Blinding Wind, przyjrzyjmy, co ono ciekawego robi. Atakuje 4 cele, można wybrać odpowiedni upgrade, że będzie atakował wpierw 2, atakuje, można zwiększyć do 4. W momencie, w którym wybierzemy to, zadawane są obrażenia, to jest raz. Przede wszystkim bohaterowie na dzień dobry obrywają. A najważniejsze jest to, że przez najbliższe 4 sekundy dwa ataki nie zadziałają. Czyli ubicie Lili jest wtedy bardzo denerwujące, jeżeli ona spamuje W. A na dodatek do tego dochodzi fast feet. W momencie, w którym jesteśmy atakowani, zwiększamy naszą prędkość poruszania się o 10% na jedną sekundę. Innymi słowy, dorwać to się nie da. Do tego, jeżeli spamuje cały czas E, jest prawie że nieśmiertelne. I może walczyć. Widzicie, co się aktualnie dzieje, kiedy stoję sobie z przodu. Jeszcze mnie z tyłu miły pan leczy. Więc Lili jest najprostszym bohaterem na początek, najłatwiejszym, najmniej problemów będziecie mieli z grą, najmniej powinniście teoretycznie ginąć. Jeżeli chodzi o jej umiejętności heroiczne, mamy dwa. Jeden to jest Jack of Thousand Cups, czyli bardzo dużo leczenia w okręgu.
To jest przydatne, jeżeli jesteśmy jedynym healerem. Jeżeli by się tak stało, że byłoby na przykład nas dwóch z Malfurionem, byliśmy byli w teamie, można użyć Water Dragon, to zadaje obrażenia i spowalnia bohaterów bardzo mocno. To jest też nad wyraz upierdliwe. Jak widzicie, wystarczy nacisnąć E albo Q i z automatu leci atak, nie trzeba w nic celować, więc osoby z małym mikro i słabym celem to jest coś dla was. Weźmy sobie tej...
Choose a talent.
O, i jest, tak wygląda to leczenie. 5000 HP na dzień dobry. Wraca, leci do ludzi, którzy są gdzieś po drodze.
Blessings upon you, friend.
Można oczywiście Lili zrobić albo maksymalnie podleczenie, można ją zrobić pod ucieczkę, zwiększyć Blinding Cloud, coś co ja osobiście bardzo lubię, jeżeli chcecie się z kimś gadać, na przykład Illidan tego nienawidzi, bo nie dość, że wolniej się porusza, nie może trafić, nie może nas dorwać, robi się smutny. Większe leczenie, mniejsze leczenie. Te buildy naprawdę nie są tak ważne na dzień dobry. Ważne jest, aby zrozumieć, co ona ciekawego robi. Możemy też mocniejsze leczenie na 20 poziomie wybrać. Możemy Kung Fu Hustle, nową umiejętność użyć, że szybciej używamy umiejętności, jeżeli jesteśmy atakowani. To może być też dosyć ciekawe, ale weźmy mega leczenie na razie. Aby pokazać wam, jak bardzo Lili jest upierdliwa, Refresh Forts i zobaczmy, co się tutaj będzie działo. Jej automatyczne leczenie. Nie mogę wyjść. Zobaczcie, ile mogę sobie tej postać z automatycznym leczeniem. Jestem atakowany przez 3 forty na 30 poziomie. Spróbujcie przebiec z kimkolwiek innym przez coś takiego. I teraz wyobraźcie sobie, co się tu może dziać. Poziom upierdliwości tej osoby. Pełna amunicja zużyta, a rzucam jeszcze to i mega leczenie idzie. Oczywiście podczas naszej erki nie możemy używać innych umiejętności, ale widzieliście, co się stało. Skończyła się amunicja na 30 poziomie. Ponieważ byłem w stanie się cały czas leczyć. Na niższym poziomie szybciej byśmy się nie myle padali, ale luz blues. Dobra, więc to było tyle. Szybki filmik informacyjny. Nasz pierwszy bohater, moim zdaniem, powinna nim być Lili. Jeżeli chodzi o supporty. Dance. Lili nie tańczy? Tańczy pięknie. Nienawidzę jej, jak gram przeciwko niej. Ojej, jak jej nienawidzę. I przy okazji Lili powinna być zwykle celem numer 1. Jeżeli macie okazję ją zabić, róbcie to. Co trzeba zrobić, żeby pozbyć się Lili? Rzucić jakieś ogłuszenie na nią stan. Szybki filmik informacyjny. Do usłyszenia, do zobaczenia. Więc to jest pierwszy support. W następnych odcinkach porozmawiamy o kolejnych pierwszych bohaterach z danej, nie tyle rotacji, co z danej sekcji, o tak bym powiedział. Czyli asasyn, specjalista i tak dalej, i tak dalej. Do usłyszenia, do zobaczenia. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Cześć wszystkim!